Cholera! Awalach odgrodził wieżę magiczną barierą.
Potrafisz ją złamać?
Złamać? Nie. Co najwyżej zrobię w niej wyrwę. Ale tylko na chwilę, bo nie sposób.
Do sedna je! Wejdziemy oboje?
Nie. Musisz iść sam.
Wrócę do ciebie z Ciri!
Wiem. Agoret! Teirgan Agoret! Teraz, Geralt! Nic mi nie jest. Idź już. I przekaż Awalachowi moje serdeczne pozdrowienia.
Geralt. Szkoda. Miałem nadzieję, że nie będziesz musiał tego oglądać.
Gdzie Ciri?
Niedaleko. Posłuchaj.
Zamknij się. Dość się nasłuchałem twojego pieprzenia. Wyciągaj broń i miejmy to za sobą. Jeśli myślisz, że wciągniesz mnie w jakąś pułapkę, to się mylisz. Raz ci już zaufałem, drugi raz nie popełnię tego błędu.
Nie jestem twoim wrogiem. Ja tylko pomagam Ciri.
Nie uwierzę ci. Nie po tym wszystkim.
A mnie? Awalach mówi prawdę. Poprosiłam go, żeby pomógł mi otworzyć wieżę, bo chcę do niej wejść.
Po cholerę masz tam iść. Dziki gon został rozbity.
Ale nie białe zimno. Przepowiednie mówią prawdę. Widziałam światy skute przez lód. Widziałam, co was czeka. Tylko starsza krew może zatrzymać białe zimno. Tylko ja.
Nie musisz się poświęcać.
Mylisz się. Białe zimno w końcu nadejdzie i światy zamarzną jeden po drugim, a wszelkie życie zginie. Tylko ja mogę powstrzymać zagładę. Długo o tym myślałam i już podjęłam decyzję.
Musi być jakieś inne rozwiązanie.
Co ty wiesz o ratowaniu świata, głuptasie? Jesteś tylko Wiedźminem.
To moja historia, nie twoja. Pozwól mi ją zakończyć.
Nie rób mi tego. Proszę. Nie teraz.
Geralt, wierz mi. Chciałabym pojechać z tobą do jakiejś karczmy, napić się grzańca i wysuszyć buty. Ale nie mogę. Muszę spróbować. Ze względu na ciebie, Yen, Triss, wszystkich. Trzymaj kciuki.
Proszę za mną.
Ja teraz strach na ulicę wyjść.
Panie kapitanie!
Raportuj.
Czwarty szwadron K T i cała dywizja Frundsberg. Zdezerterowali.
Generał Voorhis już wie?
Jest na naradzie, nikogo tam nie wpuszczają.
Bzdury! Natychmiast idź zameldować.
Redańczycy zaraz tu będą.
Avean herzeres deitfen adanin karnep morwut.
Mów.
Ciri nie żyje.
Jak to się stało?
Znasz przepowiednie o białym zimnie. Ciri próbowała zapobiec zagładzie świata. I udało się. Ale zapłaciła najwyższą cenę.
Gdzie ciało?
Nie sądzę, by kiedykolwiek udało się jej odnaleźć.
Kto jeszcze wie?
Awalach. Elfi wiedzący, ale raczej go nie znajdziesz.
A Yennefer?
Postanowiła zostać na północy, jeśli nie masz nic przeciwko.
Nie mam. A co z tobą?
Ktoś na mnie czeka.
Triss Merigold? Nie bój się, nie zamierzam jej ścigać. Czy Cirilla mówiła coś? Chciała mi coś przekazać?
Nie rozmawialiśmy o tobie.
Rozumiem.
Jeśli to wszystko, pójdę już.
Nie wszystko, ale możesz odejść. Wiedźminie, nie chcę was... Nie chcę cię więcej widzieć.
Potrzebujecie pomocy z tym wozem?
Eee, nie, nie.
To nie nasz, tylko, no, zdobyczny, że tak powiem.
E, ludziska porzucili dobytek w pośpiechu i tak trochę szkoda, żeby Redańczycy rozszabrowali.
Znowu idą zmiany.
A, myśmy już przywykli.
Czarni odeszli, teraz przyjdą łowcy czarownic, a życie toczy się dalej. Trzeba chwytać dzień.
Prawda. Bierzmy się tedy do roboty, zanim noc nas zaskoczy.
Na pewno nie potrzebujecie pomocy?
Damy sobie radę.
A wam dokąd droga? <laughs> Pewnikiem do karczmy.
Tak, ale najpierw muszę się z kimś spotkać w dawnym obozie nilfgaardzkim. Bywajcie. Mistrzu Ort! Hmm. Coś go musiało zatrzymać. Spóźniliście się.
Wojacy.
Blokują trakty, wiem. Nie szkodzi. Macie o co prosiłem?
Wszystko zgodnie z umową. Długość klingi trzydzieści osiem i pół cala, waga poniżej czterdziestu uncji, trzpień z syderytowej stali okuty srebrem. Glify i znaki runiczne na jelcu i całej długości klingi.
Piękny.
Pracuję w tym fachu od trzydziestu lat. Na moje wyroby stać tylko najlepszych fechmistrzów i szermierzy. I ręczę, że lepszej broni nie ma i nie miał jeszcze żaden wiedźmin.
Znam waszą renomę, mistrzu Ort, i nie wątpię.
Do tego, jak chcieliście, inskrypcja.
Zireael. Jaskółka.
Runy w starszej mowie klasycznej, bez stylizacji, precyzyjne i oszczędne.
Mogę?
Jest wasz, jeśli chcecie wypróbować. Kazałem wstawić pachołkom kukłę treningową.
Mm, oto wasza zapłata. Zgodnie z umową tylko kamienie szlachetne.
Jeśli szukacie zleceń, to słyszałem o strzydze w lesie mariborskim.
Dzięki, muszę jeszcze wpaść do karczmy, a później kto wie.
Powodzenia na szlaku, Wiedźminie.
Załatwione?
Tak.
Uwierzył ci?
Nie mam pojęcia.
To za tego kuroliszka. I mamy nowe zlecenie. Kiepsko płacą, ale chyba i tak warto.
Widzę, że nie próżnowałaś. Jest twój.
Wiedźmiński miecz. Jaskółka. Wow. Cudo. Mogę?
Lepiej nie tutaj. Niedługo będziesz miała dość okazji, Wiedźminko.
No, to trzeba go wypróbować.
Chorobliwie ambitny, ale nie można mu było odmówić taktycznego geniuszu. Dysponując znacznie mniejszymi siłami, pokonał najeźdźcę z południa. Redański orzeł wziął pod swoje skrzydła całą północ, włącznie z Nowigradem. Po zwycięskiej wojnie z Nilfgaardem przyszła pora na dokończenie łowów na czarownicę. Tak jak wcześniej w Novigradzie, teraz stosy zapłonęły w zajętych przez Radowida Temerii i Aedirn. W ramach odnowy moralnej zamordowano tysiące prostych czarowników i znachorów, nie ludzi, rzekomych heretyków. Wolność pod berłem Radowida dla wielu okazała się gorsza niż niewola.
Tak długo, jak jego wojska odnosiły zwycięstwa, Emhyr cieszył się bezgranicznym wręcz posłuszeństwem poddanych. Gdy jednak upokarzające porażki odarły go z nimbu nieomylności, ukryta do tej pory opozycja przystąpiła do ataku. Cesarz, który tańczył na kurhanach wrogów, został złożony w grobie przez własnych poddanych. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny, Skellige pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na łupieniu cudzych ziem skupiła na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił, ale stracił też przy tym swój dawny pazur. Cirilla Fiona Ellen Rhiannon, dziedziczka nilfgaardzkiego tronu, wybrała życie na wiedźmińskim szlaku. Geralt nauczył ją wszystkiego, co sam umiał, a potem każde ruszyło w swoją stronę. Wkrótce potem o wyczynach popielatowłosej wiedźminki głośno było od Jarugi po góry Koviru. A co z Geraltem, zapytacie? A cóż mogłoby z nim się dziać? Wrócił do swojego fachu, żył od zlecenia do zlecenia, wiecznie w drodze, wiecznie bez pieniędzy. Czasem spotykaliśmy się przy kieliszku czegoś mocniejszego, by powspominać dawne czasy i podumać, co by było, gdyby...